Hydrauliczny napęd pomocniczy, start! Uhu! Trzymaj się! O tak! Idealnie! Okej, zgarnijmy te skarby. Odłamy skalne! Uważaj! Ha! Skarb w zasięgu wzroku. Już prawie jestem... Co? Nie ma drogi. Tego nie ma na GPS-ie. Musiała ją zmyć straszna burza. Tam jest zbyt stromo. Użyję wyciągarki. Jeszcze tylko bloczek. I teraz powolutku wciąga nas na górę. Tak jest, Questor. Powoli. Jedziemy! Mamy to!